Wywalaj! A wiemy tego. O kurwa.
Nie możemy się za bardzo cofnąć.
No.
Poddać się!
Dobra, kurwa. O shit, ja już, ja mam
Poddać się!
Ty, masz pączka, bierz, ty, bierz pączka. Kurde. Tak, nigdy. Czekaj, ja tu mam gnata.
O tak! Rób to!
Dobra robota.
Dobrze mu tak.
Ała!
Tylko strzelać, strzelać.
Zastrzelili go! Nie! Zaraz wam się odwdzięczę za to, że mojego ziomka zastrzeliliście.
Uciekamy, uciekamy.
Umarł!
Zabili go.
Kurde. Biorę tego Pagani. Dobra, jestem tu.
Nie, moje Pagani.
Twoje? Ukradnięte jakieś.
Nie.
Szefie, nie!
Zastrzeliłem.
Witam pana. Dobra.
Nie ma żadnego jednego dnia. Nie ma. Nie ma. No. I tak się kuźwa robi. No. Ja se biorę moją sztukę i jadę.
Ale daj go potem!
Dobra, wyciągani.
No i po twoim problemie, jedziemy na naszą wyspę, bo zaraz...
Strzelać!
Zastrzeliłem! Musimy ich zastrzelić szybko!
Do auta, uciekamy.
Nie ma co się bawić.
Na szybko.
Nie ma co się z nimi bawić, uciekli wam, czy już wszystkich zabiliście?
Wszyscy chyba.
Nie powiem.
Gadaj, łysopało.
No to co, zaczynamy
Gadaj, wydłubiemy te oczy. Ej, ej, ej.
O, dobra. Dzięki.
Dobrze, że masz kompana w drużynie, bo tak to byś nie przeżył.
Policja! Oddawać kasę! Oddawać kasę! Nielegalnie obrabowaliście bank.
Jeden leży.
Ja pierdzielę, ci fioletowi to... Nie da się ich zabić w ogóle.
Drugi leży.
Okej.
Niszczymy auto.
Dobra. Powiesiliśmy.
Dobra, co robimy z tymi zwłokami?
O kurde, uciekamy stąd szybko!
O kurde!
O kurde! Dobra, zabiłem go. Okej, jeszcze tutaj jest. I jak? Postrzelicie?
You'll see him in your nightmares, you'll see him in your dreams. He'll appear out of nowhere, but he ain't what he seems. You'll see him in your head.